Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: Bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu, ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Maryja jest kobietą, która żyła w Bożym cieniu. Całe życie Maryi to zamieszkanie w Bożym cieniu. Zresztą to usłyszała od anioła, gdy się zaniepokoiła, gdy nie rozumiała Bożej drogi. Wtedy usłyszała: Duch stąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem.
Znała dobrze księgi Starego Testamentu. Modliła się psałterzem, jak śpiewamy w pieśniach. Dlatego tam ciągle było, że Boży ludzie są w cieniu Bożych rąk, pod skrzydłami, ale to dlatego, że Żydzi wiedzieli, że kiedyś była Arka Przymierza i wtedy Bóg posyłał cień. W ciągu dnia to był obłok, który ocieniał arkę, w nocy to był ogień, ale ciągle Boży cień, czyli znak miłującej obecności Boga wędrującego ze swoim ludem, był w Izraelu i stała się Arką Nowego Przymierza. I dlatego przez całe życie właśnie żyła w Bożym cieniu. To było zamieszkanie Maryi. Jak w Psalmie 91 autor się modli, myślę, że Maryja też się modliła. Kto się opiekę oddał Najwyższemu i w cieniu Wszechmocnego mieszka. A dalej w różnych modlitwach z psałterza modlimy się, Maryja też się modliła, że Pan jest Twoim cieniem, jest nad Tobą, przy Twoim boku, przy Twojej prawicy i we dnie nie porazi Cię słońce ani księżyc, będzie czuwał nad Twoim wyjściem i przyjściem teraz i po wszystkie czasy. A jeżeli będzie Ci źle, to się uciekaj do Boga, który roztoczy nad Tobą cień. Dlatego Bóg Maryję bronił, dlatego strzegł. Rzecz jasna, Maryja cudownie współdziałała, odpowiadała na łaskę. To właśnie dlatego dzisiaj wielbimy Boga w darze Niepokalanej, pięknej, która otrzymała błogosławieństwo i zbawienie od Pana. Ale cień był nie tylko po to, żeby Maryję chronić przed złem, żeby był jak twierdza, jak osłona wobec pokus, wobec zasadzek, pułapek zła. Cień Maryi był również miejscem miłości. Dlatego w Pieśni nad Pieśniami oblubienica modli się: w upragnionym jego cieniu usiadłam. Maryja była oblubienicą Jezusa, dlatego przez całe życie była w Bożym cieniu, ale to było miejsce miłości. W księdze Barucha czytamy: na rozkaz Pana lasy i drzewa pachnące ocieniać będą Izraela. To pachnące drzewo to przecież było na Kalwarii. Pachniało śmiercią.
Ale potem stało się źródłem życia, bo Jezus zmartwychwstał, powstał. To również było miejsce, które ocieniało Maryję. Miejsce miłości. Być może zastanawiamy się, jak to było z miłością Jezusa i Maryi. Nie mamy opisów. Do 30 roku życia Pan mieszkał w Nazarecie. Czy rozmawiał o Królestwie Bożym, czy dzielił się przypowieściami? Nie wiemy. Ale jestem przekonany, że Maryja ciągle patrzyła na Jezusa i słuchała. Patrzyła Jezusowi w oczy i tam już niemal wszystko widziała, co się miało zdarzyć. A potem była bardzo blisko, czytamy też, że była wśród ludzi słuchających Pana. Była tak blisko, że była wierna Jezusowi aż po Golgotę. Była ciągle w Bożym cieniu. To święto dzisiaj jest również po to, żebyśmy i my, gdy się boimy zwłaszcza, odkrywali to, że Boże obietnice i Boży dar obecności miłującej Boga, który przychodzi, jest nie tylko dla Maryi, nie tylko dla Izraela w Starym Przymierzu, ale jest również dla nas. Że to również do nas Bóg każdego dnia chce powiedzieć: mam dla ciebie cień, w którym możesz się chronić. To jest miejsce, gdzie możesz żyć. To jest miejsce bezpieczne. Tam będziesz czuł się spokojny, bo tam ja będę z tobą. Tam będę cię bronił przed złem, ale również tam dam ci największe dobro, czyli moją miłość. Tylko proszę, żebyś tak jak Matka Boża odpowiedział na to.